Dzień dobry, tutaj MatiSarge, w tym odcinku wam pokażę, jak się gra w Teamfight Tactics i w tym odcinku pójdziemy pod magów. Wiem, że już był raz taki odcinek, pójście pod y, magów i dokładnie pod ten sam build szedłem, ale tutaj widziałem, że jest lepszy, wspiął się na ocenę S buildów, więc go sobie zrobimy. Więc zapraszam do kolejnej scenki. Nie mamy nikogo na dwie gwiazdki, ale za to mamy tego Brauma, co naprawdę dużo to da. No i dobra, i wygrałem. E, jest Veigar! Jest Veigar, jest Veigar, jest Veigar. No nie wierzę. Teraz Lulu. Będę mieć Lulu na dwie gwiazdki. Lulu. Cyk. Stawiamy Branda. No mamy szósty level, więc jesteśmy troszeczkę do przodu od przeciwników, bo nie mają, nikt, nikt z nich nie ma szóstego. Nawet niektóry ma czwarty, ten chłop ma czwarty. Zobaczymy później, jak trafię Aureliona, co się stanie. Tylko że to jest problem, że itemy mi nie lecą. Eee, tak średnio. Ostrze gniewu, Ginso. A i ten Tristana muszę sprzedać. A, z nim to mam wygraną od razu. Ale ja robię takie małe obrażenia. Totalnie bez sensu. Szpatuła, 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 szpatuła. O nic nie potrzebuję z tego. Szpatuła plus co? Muszę wiedzieć, szpatuła plus co? Plus... Nie mam tego akurat. Ajajaj. Kropelka.
No, będę mógł, jak będę mieć Aureliona, będę mógł mieć na złoto mag. Ej, ja przegram, nie wierzę. Jak było blisko, żebym ja prze... Jest. Będę mógł to zrobić. To ja prawie przegrałem z wilkami. Co się stało? Dobra, cyk. Cyk, dobra, tu już nic więcej nie zrobię. Jemu dajemy po prostu maga. Kozacka mi leci. O, z nim nie mam w ogóle szans, to jest pewne. Nie mam totalnie szans. Ej, było mega blisko, no. Proszę, Aurelion. Nie. Nie ma tu niestety Aureliona. Weźmy sobie ten item. No, tylko Aurelion mnie może uratować, żeby nie odpaść. Może mam tutaj cyk. Aha, nie ma, dobra. Orna brakuje, którego mam. O, G G. G G. G G. No niestety, no. Ale no, nawet dobrze było, no co, szóste chyba, tak? Szóste miejsce, zobaczymy. Szóste albo piąte. Szóste miejsce. No więc dziękuję za oglądanie, do usłyszenia w następnym odcinku.